Siema. W dzisiejszym filmie wraz z Revanem będziemy grali w trzy różne tryby na Kokscrafcie. Pierwszy to Bedwarsy, drugi to Skywarsy i trzecie The Bridge. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, no i co? Zapraszam do oglądania.
Siema!
Okej, dobra.
Dobra.
To chyba film możemy zaczynać.
Dobra, e, czekaj, muszę rozpocząć. Czemu mam taki mały render distance? Co jest? Bed Wars sezon czwarty. E, kto budowuje łóżko?
Mogę ja.
Okej. Generalnie to nie wiem na, na tej mapie, gdzie się idzie, ale chyba tutaj.
Kilo trzeba kupić.
Stary, oni mają endstone, oni mają endstone.
Dobra, to masz bloki. Ja idę po kilo.
Dobra, weź T N T może kup po prostu.
Okej.
Matko, jakie cofki są. Ty, jakie cofki są! A no tak, mam czterdzieści... Nie no, mam czterdzieści pingu, wytyfy. Kokscraft. Co ty? Według Kokscrafta na tabie mam dwadzieścia. O Jezu, jak się zesrałem. O Jezu!
Y. Żyjesz?
Ta.
Dobra, mam.
Dobra, łatwo. O matko! On się zdążył zrespić.
Weź jabłko.
Eee...
Za tobą.
Dobra, dzięki. Eee, wiesz co? Wróciłbym na chwilę do bazy, bo nie wiem, czy nas nie będą raszować eee, niebiescy. No, ja bym na niebieskich poszedł w sumie teraz.
No dobra.
Dobra, ee, niebiescy mają wełnę samą. To dobrze. To można iść.
To ty na razie tam idź, ja pójdę po diamenty.
Matko, zapomniałem, że przecież na jeden... E, Boże, jeden osiem dziewięć jest ten shift teraz. Przez to R P na moim serwerze. E, normalnie cały czas grałem na jeden siedemnaście i ten shift tam jest, nie wiem, chyba niżej się shiftuje o parę pikseli. I przez to jak shiftujesz na jeden osiem dziewięć prawie nie wygląda to, jakbyś shiftował. Potrzeb... Aha, cofło mnie na sam początek mostu. Przydałaby się tu mała pomoc, bo ich jest dwóch.
I już idę.
Matko, bloki mi się skończyły, ale dziwi mnie, co się dzisiaj dzieje. Czy to mój internet, czy Kokscraft laguje? Bo nie wiem, niby mam...
Nie wiem, mi nic nie reaguje. No i mam ile?
Możliwe, że ja.
No mi nie, nawet nie pokazuje pingu.
U mnie masz yy, dwadzieścia pingu, tyle samo. Niby tyle samo co ja, ale no. Dobra, e, czy ty zniszczyłeś im łóżko?
Yy, jeszcze.
E, łóżko czerwony zostało zniszczone przez... A nie, czyli to nie oni. Dobra, e, ty jesteś tutaj, widzę, że szarpa... Kurde, prawie spadłem. Kupiłeś?
Nie ma drugiego?
Yy, nie ma.
Nie miałem. E, czyli nie...
Yy, pomarańczowy idzie.
E, widzę, ale nie wiem, czy na nas, na nas, na nas idzie, bo on wie, że... To ja się cofam. E, on już tam biegnie. Nie zdążę chyba. Weź do Wojda, Wojduj, Wojduj.
Jestem, jestem w bazie, jestem w bazie.
Dobrze. O, ej, zabiję.
On ma jeszcze dodatkowo diamentową zbroję. A, super.
Co jest? Nie no, tego się nie spodziewałem.
No nie. Prawie trafiłem na, boss, na most.
Żyje? Dobra, czekaj, to ja już sobie poradzę tu może sam jakoś. Dobra.
Yy, biały idzie od strony diamentów.
Na mnie? Widzę go. Ma jakie la... Ja tu, to jest chyba bariera bloku. Się, że już nie można wyżej stawiać, nie wiem. Boję się robić firebola, ale... Dobra, udało się.
Yy, pomarańczowy wraca się do bazy, on ma diamentową, enchantowaną zbroję.
Dobra. Tu już się dobuduję może. Jakieś te... Oj, widzę go. Jezu, dobra! Chciałem uciec, bo spanikowałem. A mogłem tam zostać. Dobra, to następna gierka może.
Okej.
Eee, o, fajna mapa. Że wtedy. Dobra, ja już obuduję łóżko jak coś. Eee, dobra. E, tu się na kogo idzie? Okej, na sąsiadów tutaj. No nie, no zbugował się jeszcze. <laughs> Taki żart.
Ja się wracam.
O, mam te, mogę nam w sumie... No, nie mamy protection, to mogę nam kupić protection. Kupiłem protection, dobra. E, idę na emeraldy w sumie. Nikogo nie ma, no to pójdę na nie. Jezu, prawie spadłem.
Coś jest na nich? Nie, nikogo nie ma na emeraldach, co jest? Na szmaragd.
Yy, idę do niebieskich.
E, potrzebuję pomocy małej. Okej, już nieważne.
Okej.
E, byłem zbugowany w bloku niewidzialnym. E, mam teraz, teraz pytanie, czy kupować obsydian?
Okay. E, chyba nie.
Czy... No nie, bo za chwilę i tak w sumie jest e, ta automat...
Co ja zrobiłem?
Widziałem to. E, dobra, e, po prostu kupię, nie wiem, ty chcesz diamentową zbroję, czy mogę ja sobie kupić?
E, ty sobie kup.
Nie, nie ma sensu chyba kupować dwóch mieczy, że tych diamentowych.
O nie, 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 na pewno nie. E, niebieski idzie.
Kupię zbroję i zostały jeszcze dwa emeraldy, to będzie na potkę niewidzialności. Nie, kupię sobie dwie potki, dwie potki. Już myślałem, że kupiłem dwie potki czy coś.
Idzie niebieski, idzie niebieski.
Boże. To... To... Teraz, teraz jest sprawa, że muszę kupić bardzo dużo tego.
I, idzie niebieski kolejny. Postaram się go zepchnąć.
Spoko, odsuń się. Masz jedną.
Dzięki.
No i teraz czekaj. Czekaj. A chciałem tam rzucić na niego fe...
No nie, no nie. Yy, różowi do nas idą.
O! Spadłem, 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 spadłem. Weź obroń łóżko, jak, żeby nie zniszczyli. Dobra, nie zniszczyli, już się odrodzę. Najważniejsze, matko, jakie wielkie to jest, czekaj. Da się to jakoś zmniejszyć? O, dobra, mam mniejszy scoreboard, od razu lepiej. Za dużo to było. To... Kurwa, nie tu. No. Dwa M T, Boże, diamenty, jakie emeraldy. E, trzy, dobra, poczekam te dwanaście sekund, będziemy...
No nie. Dobra, niebiescy nie mają łóżka. Jest!
Ale są jeszcze różowi chyba.
Ale różowi nie, nie są chyba zbyt dobrzy, nie wiem. I tak mamy blisko ich.
No, to są Aleksy. Jest tylko jeden niebieski, jakby co. Dobra, teraz żeby nie spać, bo już dużo razy w... pamiętam, kiedyś grałem, spadałem. E, w dół tutaj, w tych, tych. Okej, dobra.
Ale ja idę na różowych.
Dobra, e, to pójdę z tobą chyba, bo... To ja pójdę na tego niebieskiego może lepiej.
E, no dobra.
Miałeś, miałem iść na, z tobą na różowych, ale... Ten niebieski nas od pleców zabije, to będzie średnio. Boże, kto tu robi jakieś trapy? Dobra, różowy nie żyje, spadł. Nie wiem, co on w ogóle próbował zrobić. On się próbował... Sk- o, dobra, G G. On się próbował sklaczować y, tym. Y, T N T się próbował sklaczować. Czemu dostaję randomowe itemy? Czy ty mi coś rzucasz? Nie wiem.
E, tak, tak.
A, okej. Okay. Protection jeden. Nie wiem, nie znam się na tym, co jest lepsze. Iron Sword, y, to się w sumie przyda. Czy to jest knockback? Nie, to nie jest knockback, to to wywalam w ogóle. A drugi ironowy miecz też niepotrzebny. Czy ty stoisz w miejscu, czy mi zlagowało? Nie, ty stoisz w miejscu, okej. Okay. Jezus!
Pytaj. Może nie powinniśmy grać w Skywarsy.
W sumie racja.
Dobra, czekaj, gdzie jesteś? Może, czemu wszędzie? Tu jesteś. Ej, ty tam kogoś masz na ten? Ty się z nim bijesz tam? Nie, to jest jakiś człowiek.
Jezus!
Gdzie ty jesteś?
Jak się wystraszyłem!
Gdzie ty jesteś?
Zginąłem.
A.
Gościu mnie zepchnął. Jak się wystraszyłem!
O, patrz. Jakaś... Ty, co jest?
Co?
Ale jakaś Ro- Rosea dołączyła, to jest ta tiktokerka X Roshie? Roishi?
Nie wiem, może.
Nie no, jaja se robię. Yy, weź to wytnij. Do...
Dobra.
A zapomniałem, że... Okej, nie było tematu. Zapomniałem, że ta gra się, że w tej grze się raszuje. To ty może pilnuj, ja będę raszował, chociaż nie wiem jak...
Okej.
Bo ten typo idzie. Jezu, nie zdążyłem sklaczować. <laughs> Naprawdę? A nie, to ty spadłeś, czy on? Nie, bo nie wiem.
Tak, to ja spadłem.
A, dobra.
Brawo ja.
Jezus! Dobra. Udało mi się. Zapewne będziemy mieli maksimum punktów i ten. I oni wygrają. Czyli w ostatnim momencie. Okej.
No nie.
Dobra. A co, byli tu już blisko?
E, nie, spadłem.
A, okej. O, widzę, że też na Federze.
No, dzisiaj zainstalowałem.
O, masz jeszcze tego skina z turnieju. A nie, czekaj, to już chyba nie jest ten z turnieju. Razem może przejdę tym.
Dobra, trafiłem.
Jezus! Dobra, no nie. W ogóle ty montujesz w Adobe Premierze?
E, tak.
Kurde. Nie nad... O kurde.
A co?
Nie, czy... Co jest?
E, wygraliśmy.
Alex i jakiś... Nie wiem, kto to jest. E, wygląda jak... No właśnie nie wiem, jak kto wygląda. Co ten Alex robi? Jak on dziwnie głową obraci. Czyli on tutaj prawie spadł? Nie wiem, co on zrobił. Co jest? Jaki dziwny movement ma ten Alex.
Mi się wydaje, że oni mają jakieś większego reacha.
Nie, mnie ten Alex jakoś ma jakiś dziwny movement. Nie, może, może nie mają, może po prostu mają taki styl chodzenia, ale mają, mam wrażenie, że, że, ma, że, że jakoś inaczej, że coś nie tak jest po prostu. Jest coś, są sus trochę, ale może tylko, może tak mi się tylko wydaje.
Byłem już tak blisko, no nie.
Kurwa.
Ej, nie, ten, ten, ten Alex ma coś na stówę. Znaczy, może... Nie, no nie wiem, szczerze mówiąc, trudno jest mi. Nie chcę też kogoś tak od razu mówić, że ma cheaty, bo nie wiem, na przykład ze mną wygrywa czy coś, ale...
Dobra, dwóch zrzuciłem. E, idę, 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 idę.
Ej, jak on... Ej, on ma antykno... Czy ja... Czy chyba, że to tak działa, że jak w nim stałem, a go biłem, to on w ogóle nie mógł spadać.
Dobra, dobra, jestem. Uff.
Ej, mam pytanie, czy jak w kimś stoję i go biję, to, to, nie, to on nie dostaje knockbacka?
No. Zależy, jeżeli ta osoba też się bije, to ch- nie powinna mieć knockbacka, nie wiem.
Ale on mnie nie bił, on sobie jadł jabłko tako.
A, to ma yy, cheaty.
On prawie w ogóle knockbacka nie ten nie dostaje ode mnie, w sensie w ogóle go nie knokam. Drugi jest okej.
To chyba będzie długa gra.
Chyba ta. Ja bym szczerze mówiąc e, po prostu został e, do końca, w sensie jak najdłużej przetrwał te dwanaście minut, żeby...
No nie, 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 byłem już tak blisko. Sorry, że ci przerwałem, ale byłem już tak blisko.
Wow!
Jest! Dobra.
Udało ci się, dobra.
Fartem.
Nie, może, może jednak nie mają tych cheatów, ale na początku jakoś tak...
Idę, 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 idę.
Dobra, idź, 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 bo oni wskoczą, wskakuj.
Dobra, jest.
Dobra, jest. Jest.
Dobra.
Biegnę! Weź tam przypilnuj.
Biegnij, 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 biegnij.
No kurde mać, no co za...
No nie.
O! Nie! No nie. Biegnij.
Dobra, jestem, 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 jestem. Nie, nie ma mnie.
Wiem jednego.
Jestem, jestem, nie ma mnie, jestem, nie ma mnie. Nie ma mnie.
Dobra, e, jeszcze raz spróbujmy. Biegnę!
Biegnij, biegnij.
Ty, on jest awkiem! Nie, nie jest awkiem. Wow!
Do, dobra, jest.
Dobra.
No to dobra, to tyle z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.